Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku i zapraszam na zdrapeczki irlandzkie. Mam tutaj dwie zdrapki świąteczne, mam zdrapkę za dyszkę, mam zdrapkę za trzy euro, mam krzyżóweczkę za trzy euro, mam tą zdrapkę za pięć euro, którą tak dosyć rzadko zdrapuję, średnio ją lubię, zobaczymy jak będzie dzisiaj. No i jeszcze tak odnośnie poprzedniego odcinka ze zdrapkami proponowanymi przez mojego widza Piotra. I uwaga, tutaj będzie spoiler. Jeśli nie chcecie sobie zaspoilerować moich poprzednich odcinków, no to w tym momencie przewincie do przodu o trzydzieści sekund. Uwaga, uwaga, jedzie spoiler. W tej zdrapce za dziesięć euro świątecznej w tym roku jeszcze nigdy nic nie wygrałam. Także mój widz Piotr twierdzi, że powinnam sobie darować kupowanie tej zdrapki i skupić się właśnie na tych moich szczęśliwych, które drapałam w poprzednim odcinku. No i ja tak na przekór może, nie wiem, na przekór, nie na przekór, zobaczymy. Może akurat tym razem coś tutaj wpadnie. Także kochani, trzymajcie kciuki. Jeśli chodzi o numery zdrapek, no to mam ciekawe numerki. Już Wam pokazuję. Ta za piątkę i ta właśnie świąteczna mają numer czwarty. A tutaj krzyżówka i ta druga świąteczna mają ostatnie numery z paczki, także dosyć ciekawa kombinacja numerków. Zobaczymy, przetestujemy. Trzymajcie kochani kciuki, żeby tutaj wpadły jakieś grube wygrane, no bo wiadomo, o to nam wszystkim chodzi. No i jedziemy i zaczynamy sobie krzyżóweczką na rozgrzewkę. I sprawdzamy, co tam się kryje w tej naszej krzyżówce. Mamy lu. Lu, jakkolwiek to brzmi, ale jest lu. Lu. A lu po angielsku to w potocznej mowie kibelek. Także zobaczymy, jak ta zdrapeczka. Q i V. Q mamy w gwiazdce. Jest i V. Mamy E, no to super, że jest E. Zazwyczaj się przydaje. A jak będzie tym razem?
Dalej mamy W i K. W i K. Coś tam jest. W bonusie jeszcze nic nie ma, póki co. No a ja bardzo lubię bonusiki, no bo wiadomo, w bonusie może być wszystko. D i P. D P. No. M i B, no to M mamy w bonusie. B nam tworzy tutaj pierwszy wyraz. Tutaj jest pierwszy wyraz. Jeszcze było E. M, tu jeszcze E. H, N. Tu było M, N. Patrzymy dalej. P było przecież jeszcze tutaj. Tutaj i tutaj. Z, Y. Z w ogóle nie widzę. I G. No, co by nam się przydało? S, S, O albo A. Są jedyne takie, które by nam dały. Czekajcie, tutaj mamy drugi wyraz. Tu mamy drugi wyraz. Przedostatnia X, no to. I ostatnia F. F w ogóle nie było. Także zabrakło T i było, no ale tutaj nie było S. T, A. Wszędzie A albo O. No S było. Nie, nie było S, no. Nie było S. Także to był jeden wyraz, tutaj był drugi. Na tym się kończy. Nawet trójeczki nie dali. Dobra.
Nie będziemy się rozwodzić nad tą krzyżówką. Sprawdzamy sobie kolejną zdrapkę, szukamy trzech takich samych symboli, ale oczywiście nie ma. Tutaj szukamy dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. O, jest, super, jest wygrana. No, dajcie jeszcze jedną. A, już nie dali więcej. trzy euro zwrotu. Dobra. Pierwsza jest, jak to mówią, na pomnożenie. Tutaj mamy wygrywające liczby dwadzieścia trzy i dwa i przy czym w tej pierwszej grze szukamy jeszcze czwórek, a w tej drugiej grze szukamy piątek. dwadzieścia osiem, dwanaście, osiem, jedenaście, osiemnaście. O, jest dwadzieścia trzy. Super. Wydaje mi się, że dawno nie widziałam wygranej w tej zdrapce, ale możliwe też, że po prostu jej nie kupuję. dwadzieścia dziewięć i sześć szukamy. Albo oczywiście piąteczki. No tutaj już nie ma. Sprawdzamy sobie, co tam było. dwadzieścia trzy. No jest piątka, także kolejny zwrot. No i bierzemy się za naszą świąteczną zdrapkę. I sprawdzamy liczbę od jeden do dwudziestu czterech i szukamy symboli. Trzech takich samych. I tutaj wygrywamy zgodnie z legendą. Szanse na wygraną gotówki w tej zdrapce to jest jeden na dwa przecinek siedemdziesiąt dziewięć, także mniej niż co trzecia. A zobaczymy, jak to będzie w moim przypadku, czy coś się uda. I sprawdzamy. I na początek mamy szalik, soplę, mamy śnieżynkę, łyżwę, mamy miśka, kominek, kominek po raz drugi, mamy skarpetę, mamy rękawicę, ostrokrzew, Dalej jest dzwonek, lizaki, rękawica po raz drugi, łyżwa po raz drugi, skarpeta po raz drugi, głowa misia po raz drugi, sople też po raz drugi, szalik po raz drugi, lizaki po raz drugi, śnieżynka po raz drugi. No mogłoby coś wpaść. Mamy sanie, sani chyba jeszcze nie było. Dzwonek po raz drugi. Dwa ostatnie symbole, uwaga, uwaga. Ostrokrzew drugi raz. I ostatni symbol. Mamy sanie po raz drugi, także tutaj nie było nic. W tym polu dwudziestym piątym szukamy trzech takich samych. No tutaj niestety nie ma. Tutaj szukamy dwóch takich samych. Dwóch takich samych, czekajcie, jeszcze sprawdzę sobie. Dwóch takich samych, czyli tu jest wygrana. Dyszka. No dobra. Szukamy reniferka. Tutaj mamy sowę, a tutaj mamy pingwina. Także na tej zdrapeczce jest zwrot, dyszka. Jeśli nic tutaj nie, nie pominęłam, ale chyba nie, jest dyszka zwrotu.
Na tej też był zwrot piąteczka. I na tej był zwrot trzy euro, także trzy na cztery się zwróciły, więc w sumie wynik ok, bo trzy na cztery wygrane, no ale same zwroty. Ale no powiedzmy sobie szczerze, cieszy, bo będzie na kolejne zdrapeczki. Yy, także spodziewajcie się kolejnych odcinków. Yy, a ja dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapek, subskrypcji oraz komentarzy. Yy, no i co? Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!